Witam, Pasieka Hoska. Zobaczymy sobie te rodziny, gdzie matek nie było. Tak naprawdę co natura zdziałała, czy uratowały się same z siebie, czy po prostu rodzinki się wypszczeliły i strutowiały. Teraz się wszystkiego dowiemy. W podkarmiaczce pszczół nie ma. Oznaką, że albo nie ma pszczół, albo rodzina jest słaba. Pszczoły są, no ale to nie świadczy o tym, że jest matka. Dam im trochę dymu, jest chłodno dzisiaj. Yy, mamy dwudziestego dziewiątego września, około piętnastu stopni, pochmurnie. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Tu jest deczko pokarmu, pszczół jak na lekarstwo. No, chyba nie będzie matki. Oj. Tu widzimy trochę więcej tego pokarmu. Tu też trochę więcej pokarmu, trochę pszczół. Kapkę więcej, dosłownie kapkę. I zaraz zobaczymy. No mogły strutowić, nie powiem, że nie, ale nie strutowały. Matka musi być. Zaraz zobaczymy. Tu jest larwa, tego widać nie będzie. Czyli matka musi być. A może ją zlokalizujemy. O, widzimy fajnie. Pszczół jest bardzo mało. O, widzimy, też jest trochę czerwiu. Nawet pod paskiem. No ale to tylko trochę. Na dwóch ramkach. Jest trochę więcej tej pszczoły. Trochę więcej czerwiów, więcej jajek. Czyli tu możemy mieć szansę na matkę. Tu też widzimy, ta pszczoła, co się wygryzie, to będzie pszczoła zimowa. Ta w około pięćdziesięciu procentach, co widzimy, padnie. Nie wolno żądlić. Tak, zobaczymy, co ostatnia ramka. Jeśli będzie czerw, ramka letka.
Nie będę już podkarmiał, jest sporo jajek. Tu i tu widzimy też jest czerw kryty, jajka i otwarty. W sumie to wszystko tu na tej ramce jest. Pyłek, pierzga, pokarm, pokarm zasklepiony, niezasklepiony. No ale ja chcę widzieć matkę, no. Matkę to bardziej dla was chcę pokazać, jak dla siebie, bo ja już widzę po, po rodzinie, że ta matka jest tu. Pszczoła spokojna, nie wariuje, po prostu siedzą cicho, zero agresji z ich strony. Zaraz zobaczymy. No, matki mogę nie zlokalizować. O nie, jest matka. Cała czarna. Nie jest ona duża, ale matka jest. Na tych ramkach mają coś, czy po prostu takie puste ramki. Tu jest pusta. Też pusta. I ta także. Ja je wyciągam. Nie ma sensu. Rodzina na sześciu ramkach. Zejdzie do pięciu. Kłąb będzie raz, dwa, trzy, góra cztery uliczki. Nie więcej. Czyli jest dość, dość dobrze. Matka jest. Ja zrobię cięcie, poskładam, przesunę się do następnego. Następna rodzina to jest ta. Tu też pobrany pokarm, zaparowany, czyli już jest dobry znak. O, rodzina bardzo, znaczy bardzo średnia. O, widzimy, obsiaduje pełne pięć ramek. Jak to teraz ustawić? O, Obsiaduję pełne sześć ramek, pszczoła wylewa się. W tej chyba, chyba w tej była podawana matka. Ale ona była kaleka i nie wiem, czy ją przyjęły. Są deczko głośniejsze. Mogły się po prostu... U, ale tu widzę, jest bardzo zły znak. Mm, mało pokarmu, a już późno na przerabianie cukru. Zaraz zobaczymy. No tu jest troszeczkę lepiej tego pokarmu. Ale ja mam ramki takie całe z pokarmem. To im po prostu podam taką ramkę. Ramkę dwie. Na zimę im wystarczy. O, jest czerw. Czyli jest dobrze. W sumie nie ma co się martwić o pokarm, bo z tej strony... O, przygniotłem pszczołę. I się na mnie dziewczyny zezłościły. O, widzimy, z tej strony jest masa pokarmu. Czerw jest ładny, zwarty, pełno jajek. Trzeba wypatrywać, by było tu matki. Tu była podawana matka, bo tamta matecznik albo ścięły, albo się wygryzł, ale matkę przyjęły starą. Widzimy dla niedowiarków. O, widać piękne jajca. Pszczoły dużo, pokarmu także. Czerw bardzo ładny. Matki ani śladu. Ani śladu matki. O, matka też była nieznakowana. Najdziwniejsze jest to, że są dwa kolory pszczół. Młodych pszczół warto nadmienić. Jeśli ktoś by widział, to jest żółta i ciemniejsza. Czerw jest bardzo ładny, zwarty. No, rodzina dostanie dwie ramki co najmniej pokarmu. Ale to dopiero w grudniu. Wcześniej nie trzeba. To już ostatnie pokolenie pszczół. Kwitnie gorczyca. O, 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 o. To nie jest ta matka, co podawałem. Uff, i pytanie. Czy po prostu tamto mnie przyjęły?
Czy co? To też jest bardzo ładny czerw. O, patrzcie. No i zgubiłem. Dobra, na czerwiu. O, o, o. U góry ekranu. Druga matka. Też była matka. To jest ta, co była dana właśnie. Gdzie ona jest? Ona jest tu. O. Ta, co była taka upośledzona. Czyli dwie matki w ulu, czyli cichej wymiany na pewno nie zdążyły zrobić. No kurczę, patrzcie, no była tu matka, była na kamerze na pewno. No ale chciałbym drugi raz pokazać. No i teraz nie wiem, czy zabrać im tą jedną matkę, czy odpuścić. No na razie zrobię cięcie. No i tak, jedna matka jest tu u góry. Może inaczej złapię to. O. Tu jest ta jedna ciemna. A tu mi goniła ta jasna matka. Tylko znowu teraz tą jasną zgubiłem, jak szukałem tamtej. Mm. Wy już pewnie ją widzicie na kamerze. Ja jeszcze pewnie jej nie znalazłem. No ale cóż, tą kaleką, tą kalekę zabieram i sobie zostanie ta matka właściwa. Także jeszcze raz cięcie. Widzimy się przy następnej. Tu rodzina widzę, że jest, ma się dobrze, ale matka tu przez chwilę, a raczej rodzina strutowiała. I po prostu były trutnie. Nagranie mam o tym, jak strutowiała, tylko nie gdzie, pewnie na komputerze. Tylko jest problem taki, że komputer zepsuł mi się i czekam, bo będę składał nowy całkiem. I tu problem, bo tego nagrania pewnie nie będzie, straciło się, ale rodzina strutowiała.
Se myślę, zosta- została. Se myślę, będzie na trutnie do unasiennienia tych trzech matek. Widzimy, że o, tu jest jeszcze sorowana, zwirusowana pszczoła. Zapewne niedogrzana. Gdyż to są te pszczoły ze skrajnego plastra. Warrozy nie widać. Zaraz zobaczymy. Widzicie, tu już wyszło wszystko na prostą. Trutnie gonią jeszcze. Jaja są. Pokarm niewystarczający do przeżycia zimowli, a raczej do egzystencji na wiosnę. Matki tu też pewnie nie znajdę, one są wszystkie w jednym kolorze. Zdeformowane są ino trutnie. Jajek jest sporo. Także jeszcze raz podkreślę. Ta rodzina strutowiała i nie było już czym karmić. Mateczniki ścięły, ale upartego dostały. Tu widzimy, piękne trutnie jeszcze są. Mm. Ja uparty chciałem utrzymać te rodziny. No i wyszły. Wyszły rodziny. Widzimy piękny zapas. Patrzcie, jaka pierzga. O. I ostatnia ramka. Ciekawe, co tu będzie. Zasklep. Mm, wiem, było kilka trutni, jedna robotnica zdeformowana. Ale dlaczego? Dlatego, że one nie były leczone, dopóki nie pojawiły się jajeczka. A jak się pojawiły jajeczka, to było już trochę za późno i ta rodzina troszeczkę ucierpiała. Przejdziemy do jeszcze następnej. Bym zapomniał włączyć.
Tą rodzinę też by każdy spisał na straty. A obsiada za zatworem coś. Wyczerpują. Nie posuszają. Tak kurczę, ja się będę schylał, to wy nic nie będziecie znowu widzieć. O, leczko podniesiemy. O, patrzymy. Pokarm wystarczający, jeśli chodzi o ostatnią ramkę. Tu będzie więcej czerwiu, albo będzie mniej. Widzimy. Także pokarm wystarczający. Dawno nie zaglądane, to ciężko się je odrywa. Tu też widzimy zalane wszystko. Tuż lekka ramka, czerw ładny, zwarty. Też pięknie zwarty czerw. Ilość zapasu wystarczająca. Dlaczego wystarczająca? Rodzina nie jest silna, a jeszcze sobie dozbierają coś. Tu widzimy fajna ramka. A, spadła taka wielka kiść pszczół. Dlaczego spadła? Bo się kłąb powiązywał. No i tak, to by było na tyle. To są te rodziny, co parę osób mi mówiło, że połącz je z innymi, bo nic z tego nie będzie. A jednak jest coś. Rodziny na sześciu ramkach są słabe, bo są, ale czerwiu jeszcze zakrytego sporo mają. Jeszcze trochę podciągną. Troszeczkę będzie. Także ja się z wami żegnam.